W Szkole Podstawowej numer cztery w Łukowie odbywały się Dni Kultury Chrześcijańskiej. Zorganizowano je już po raz dziesiąty.
Dni Kultury Chrześcijańskiej w naszej szkole są organizowane od dwa tysiące dziewiątego roku, to już dziesięć lat w tym roku. Chcemy ukazywać właśnie te zasady, które płyną z Ewangelii tym młodym ludziom, bo te dni zawsze są skierowane do młodzieży, żeby to właśnie na tych zasadach ewangelicznych mogli układać swoje życie. Pan Bóg działa przez ludzi, więc zawsze takimi mocnymi akcentami są właśnie ci goście, których staramy się zapraszać. I tak pierwszego dnia tutaj w naszej szkole gościliśmy osadzonych w zakładzie karnym w Zamościu, którzy, no jeszcze jak się okazuje, przez kilka lat ci, którzy byli u nas, tą karę będą odbywać. To zawsze mocne przesłanie, mocne świadectwo tych, którzy no, nie do końca tak układali sobie życie, jak, no, jak uczy Pan Jezus. No i zawsze, zawsze te mocne reakcje, ponieważ ci więźniowie są u nas już kolejny raz, kiedy staje przed tobą człowiek, który mówi tak, no mam, jestem, mam wyrok piętnastu lat, a, a okazuje się, że jeszcze kilka lat przede mną i nigdy w życiu nie zrobiłbym jeszcze raz tego, co zrobiłem, ale teraz czasu się nie da cofnąć. To zwłaszcza ten pierwszy dzień, te świadectwa osadzonych bardzo mocno do młodzieży przemówiły. Drugi dzień był dniem skierowanym trochę pod kątem Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, ponieważ w tym roku Dni Kultury są połączone z Dniem Papieskim pod hasłem Wstańcie, chodźmy, a więc konkurs wiedzy o Janie Pawle drugim, ale też jakby akcent taki codzienny, akcent na to położony na obronę życia. Nie tyle może obronę życia, co, co, co też taką troskę o zdrowie, o życie, ponieważ był też konkurs, możliwość skorzystania z, z nauki o pierwszej pomocy, reanimacji na fantomie. No i trzeci dzień to był dzień, który, gdzie gościliśmy, można powiedzieć, takich saperów, panów, terapeutów, którzy w program, z programu Antymina pokazywali, do czego też prowadzą używki współczesne, jak można bardzo zaplątać się i później bardzo trudno jest wrócić. To też bardzo mocne przesłanie, połączone też z muzyką hip-hopową, tylko to, czyli taką, która jakoś tak szczególnie chyba do młodzieży dociera i, i też widać było po frekwencji, po reakcjach tych młodych ludzi, że to się, ten program cieszył się naprawdę wielką popularnością.
Pod nogi wciąż rzuca ci kłodę. <laughs> Otwórz tartak, popłynę jak farba, pójdę jak burza, od pól jak czarta, biję z podwórza. Życie jest piękne, choć czasami rani nas swymi ostrymi kolcami jak róża. Bije jak róża, ale stagnacja wkurza. Czas wyjść z tych Na wzgórza. Dla mnie żyć to być blisko Boga, dla Niego ocean jest jak kałuża. I dobra muza dziś gra na mieście, jak dla Jezusa przebudź się wreszcie. Nie zważaj na rzeczy dawne, On leczy nas, daje czas, byśmy żyli naprawdę. Życie nie jest proste, roller coaster jazda, zbijasz się, by błysnąć, potem gaś gwiazda. Jak pazdan walczysz w obronie ego, nie zapomnij napomnienia Syna Bożego. Kto chce zachować duszę swą dla siebie straci ją, kto straci ją dla Pana, zyska życie wieczne. Dom Ojca dom, tam mieszkań jest wiele. Drzwi otwarte są, ale powiedz, co jest twoim celem. Po zwycięstwo jadę, tak jak Sonic kładem, liczy się męstwo, strach to przeciwnik żaden. Gdy doskonała miłość wypełnia ciebie całego, choćbyś szedł doliną ciemną, nie ulękniesz się złego. Właśnie tu, właśnie tak, yeah, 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 yeah. Właśnie tu, właśnie tak, wiara sprawia, że mogę latać tak jak tak.
Nazywam się Patrycja, chodzę do klasy ósmej. Uważam, że Dni Kultury Chrześcijańskiej, które są u nas od dwa tysiące dziewiątego roku w naszej szkole organizowane, e, są bardzo rozwijającym dla uczniów, e, sposobem spędzania wolnych lekcji, gdyż, e, mogą wtedy poznać, jaka naprawdę historia wiąże się z, tak jak pierwszego dnia mieliśmy spotkanie z więźniami, z pójściem do więzienia i że to nie jest wcale przyjemne, a wystarczy tylko jeden moment, w którym, e, przez który może to się stać.
Mam na imię Aleksander. Dni Kultury Chrześcijańskiej dają nam bardzo dużo do myślenia. Możemy wy- wywnioskować z nich różne zachowania, które nam sprzyjają, które nie. Na przykład ja nauczyłem się, że nie warto robić różnych rzeczy, na przykład narkotyków, alko- pić alkoholu, bo nie jest to nam potrzebne do życia.
Nazywam się Maja, chodzę do klasy ósmej A. Myślę, że kultury dni chrześcijańskiej są potrzebne w szkole, ponieważ jest dużo nauki, a przy takich dniach można odetchnąć. Są e, też różne występy. To jest potrzebne, ponieważ e, więźniowie opowiadają o swojej przyszłości, o swojej zmianie. No, są różne konkursy, na przykład e, konkurs piosenki religijnej. E, Można się rozluźnić wtedy, tak samo klasa się integruje. Są jeszcze jakieś konkursy plastyczne, co też uczniowie rozwijają swoje pasje.
Ja mam na imię Adam, mam czternaście lat i chodzę z tą oto panią do klasy jednej. Bardzo lubię kulturę chrześcijańską. Jestem ministrantem już od kilku lat. No i moim zdaniem jest to potrzebne, żeby dzieci, czyli ta pierwsza, druga, trzecia klasa, zaczęli no, rozumieć, co to znaczy kultura chrześcijańska i żeby napędzić ich wiarę duchowną.
Dni Kultury Chrześcijańskiej zakończył przegląd piosenek religijnych w wykonaniu zarówno uczniów, jak i nauczycieli.
Te tegoroczne Dni Kultury Chrześcijańskiej uznajemy za udane, świadczą o tym też wypowiedzi właśnie naszych, naszej młodzieży, uczniów, którzy mówią, chcemy tego nawet może wcześniej niż za rok, chcemy jeszcze z takim przesłaniem, które mocno zastanawia, które daje do myślenia, z którego można skorzystać.